Cześć, tu DZiKOtv, Dzisiaj
Cześć, DZiKOtv. Dzisiaj mamy challenge animowane seriale Kalambury
które przygotowała nam mama. Ja jestem w drużynie z Lilą, a Naska jest w drużynie z tatą.
z tatą.
To zaczynamy!
Zaczynamy!
W kubku mamy 10 karteczek, na których jest napisane 10 seriali. Każda drużyna będzie miała po 5 karteczek, a pierwsze będziemy zaczynać my z Lilą.
Już?
Dobra, to losujemy.
No, losuj.
Losuje się.
No to.
Dobrze. Co?
Do góry nogami.
Tak zakryjcie, żeby nie było widać, nie?
A!
Pokażcie tutaj do kamery.
O Boże.
Ja patrzę gdzieś w bok, żeby nie prześwitywało. Wy też tak macie robić, dobra? O, teraz mogę spojrzeć na kartkę. Widać?
Tak.
Tak.
Dobra, to kartkę chowajcie do kieszeni.
Chowaj.
No to możemy?
Zamykam, żeby nie było widać.
To jest...
No, mów, mów.
Dobra.
Siadaj.
Także może po zdaniu o czymś mówić.
No to Lila, ty zacznij pierwsza.
No. Mieszkają w wiosce.
Smerfy?
Tak.
Tak.
O kurde, ale szybko poszło.
A wy jako pierwsi wtedy mieliście smerfy.
Smerf. Smerf.
No.
Dobra.
I też szybko zgadliśmy.
Bo też jest serial i bajka, no wtedy to było. To my już pokazujemy od razu karteczkę, losujemy.
Chowaj. Smerf.
To wy teraz musicie oczy zasłonić. Nie wiem, z której strony to odwinąć w ogóle.
Już?
Możecie już odkryć, no. Dobra, widać. I chodź, ja ci powiem, Anastazja, to wracam za chwilę. No, to Anastazja, co możesz powiedzieć? Pierwsza. Jest to taki serial o takich zabawkach, z których się można budować różne rzeczy.
Lego.
Lego. Lego City.
Lego City.
Lego Ninjago.
Nie.
Duplo.
Nie. Serial jest taki.
A to jeszcze proszę.
No to jest Lego bajka.
Tak. Tam jest grupka osób takich, co ze sobą różne rzeczy robi.
Lego Elsa?
Jak?
Lego Elsa?
Nie.
A Naska nie może mówić tak.
Nie Lego.
No czemu? Jak myślała, że jest dobrze, to może mówić tak albo nie. Nie może tytułu podać.
Lego, Lego. Zabawki. Jeszcze poproszę.
Zobacz.
Ja już pamiętam.
No przecież ty wiesz, co to jest.
No.
No jest to tytuł związany właśnie z nazwą tego, co już powiedzieliście i z grupą tych osób.
Ninjago?
Nie.
To Lego coś.
No właśnie, ale co?
Lego Ninjago, Lego City, Lego Policja. Nie.
Są też takie...
Lego Friends.
Tak.
Lego Friends.
Serio?
Tak, dlatego powiedziałem grupy znajomych, bo nie mogłem powiedzieć grupy przyjaciół, bo to by było to samo, tylko w innym języku, nie?
Lego Friends. Dobra, teraz wylosujemy.
A ja ciągle Lego Ninjago, Lego City, więc...
Lego Friends. Lego Friends.
Dobra, to teraz my idziemy tu, Anastazja?
To jest, dobra. Losuj, Lilka. Zamknijcie oczy.
Mogę otworzyć?
Tak.
Anastazja nie musi zamykać, bo ona już czyta.
Jest źle napisane trochę.
A no. No i źle napisane, ale rozumiemy.
Już?
No, bo jest źle napisane.
Dobra. To opowiadajcie.
No, możesz coś powiedzieć.
Na razie 1-1 i to trzecia runda.
Jest tam dużo ludzi.
O, to nie...
Nie ludzi, stworów, ale też są ludzie.
Też są ludzie. Tam, nie, tam taki jeden człowiek miał tatę żabę.
Pokemony.
Nie wiem, o co chodzi. Czekaj. Jest chyba dwóch głównych bohaterów, dziewczyna i chłopak.
Tak, tak.
Shrek?
No.
No.
A to mama zepsuła, bo to jest tytuł filmu, a nie serialu, ale dobra.
Srek napisała, syryek.
Shrek? Dobra, to my teraz losujemy kolejne.
Au.
Daj.
Srek.
Srek.
Oj.
Syrek. Syrek. Syrek.
Serek.
Daj, teraz ty tak.
Okej, widać? Chodź, Anastazja, ja ci opowiem.
A ja, ale ty masz trzymać mi.
Dobra.
Była ja tak takiej pani. Co?
Pani.
Była taka pani. Kim była?
Dużo jest pani.
Ja tazem.
Lekarzem. I co robiła tam?
Co?
Leczyła chorych, którzy nie byli ludźmi.
Co? Zwierzęta.
Takie...
A pluszowe. To może być to.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Patrz, bo może to być to, ale nie wiem. Dora?
No nie. To nie, to by się teraz pomyliło. Ta dziewczynka trochę przypomina tą bajkową Dorę, ale to jest inna bajka. I ona nie ma na imię Dora.
Co? Nie znam.
Jeźdźcie, jeźdźcie.
Nie znam nigdzie, gdzie jest lekarka.
Ja też nie.
Znasz, bo już zaczęłaś dobrze kombinować.
O nie.
Tylko potem z tytułem wypaliłaś.
Ja nie znam na pewno.
No bo są te pluszowe.
Jakaś lekarka?
Pluszowe.
Ma włosy czy nie?
Nie pierdzielę.
No dziewczynka raczej ma włosy.
A, bo myślałam, że może być łysa. Dobra. <laughs>
Coś jeszcze?
Dobra.
No ty dobrze kombinujesz, musisz sobie tytuł przypomnieć.
Kolor skóry.
No, o pani doktor, dziewczynce, która leczy chorych, którzy nie są ludźmi.
Ja wiem!
Ja też wiem, ale...
Ja wiem, o co chodzi. Dobra, ja już wiem.
No to wam czas leci, nie?
Ale nie znam tytułu.
Przypominam, że... A, bo nie mówiliśmy, że w tym odcinku mamy 3 minuty maksymalnie na jej odgadnięcie.
A nie, już mi wyleciało z głowy. <laughs> Ale...
Jeszcze opowiesz?
Nie jest to szpital, tylko właśnie chodzi o to. Myślę, że tak podpowiadam, że powinniście już zgadnąć.
Jeszcze!
Ale to jest jakaś wioseczka, miasteczko czy coś? Czy tylko jeden domek?
Jeszcze! Jeszcze, bo ja nie wiem.
No tam głównie się odbywa wszystko w jednym pokoju tej dziewczynki.
Ja nie wiem.
I ona tam leczy...
Koci Gabi, koci domek Gabi.
Nie. No nie, bo tam nie leczy, tam jest inna bajka.
O nie, nie to jeszcze.
Nie. Znaczy ja wiem, co to jest, tylko nazwa.
Co jeszcze?
Ty wiesz, co to za tytuł?
Nie wiem.
Wiesz, bo już mówiłaś jedną część tego tytułu.
No Dora tylko powiedziałam.
Nie. Nie, mówiłaś dla kogo to jest.
Ale to jest z lekarzem? Jest ten tytuł z...
Nie, nie ma tam nic o lekarzu.
A ja nie wiem.
Ani szpitalu, ani nic?
Coś nie szpitalu.
Dora leczy zwierzę?
Nie.
Nie, ja nie wiem.
Ale co się zleczy?
Zostały wam półtorej minuty.
Jest coś leczy? Jest coś leczy? Że leczy?
Nie.
Czy ktoś coś leczy?
Nie.
Nie wiem.
W tytule?
No jeszcze.
Nie jest to szpital.
No mówiłeś to.
No, już było.
Ale bo to jest w nazwie tytułu, co ja wam mówię. I drugą część tytułu już powiedziała Wiktoria. Więc ona wie, o co chodzi, tylko
Powiedz co.
Nie wiem.
Myśl, co powiedziałaś.
Dora.
nie dla zwierząt. Nie dla ludzi.
Pluszowe. Czy to są pluszowe?
No, coś podobnego.
Stworki?
Nie, to co mówi, tylko troszkę inaczej musi to powiedzieć.
Maskotki.
Nie, dobrze mówi, tylko troszeczkę tam dwie literki trzeba inaczej.
Trzeba coś dodać.
Pluszowy.
Nie. Podobnie.
Pluszowe.
Pluszowy, pluszowy.
Zostało wam pół minuty.
Pluszowe. Pluszowe?
Prawie. W liczbie mnogiej?
Pluszaki.
No, a inaczej? Końcówkę inną?
Pluszaka? Nie.
Nie. W liczbie mnogiej końcówka.
Ne.
Pluszane.
Liczba mnoga.
No to jest
To nie wiem, pluszaki.
pluszaki, pluszane,
Maskotki, nie.
pluszany, ne, pluszane,
Pluszaki, pluszane,
Pluszak.
Oj, chyba nie zdążycie w tej rundzie.
pluszawczy.
Nie. Wiem.
Ale coś ze pluszanymi.
No nie szpital i nie to, co mówicie. Bardzo podobne.
Plusza.
Leczy.
Że to jest do, tylko inaczej. Nie do, tylko inaczej.
Do.
Wiktora, usiądź proszę normalnie.
Nie dam rady, nie zostanę.
Dobra, dodatkowo i tak już wam trochę czasu upłynęło. To co, podajecie się?
Jedną podpowiedź, ale taką.
No jeszcze.
Podpowiedziałem bardzo konkretnie, nie da się bardziej. Naprawdę, to jest taka podpowiedź, tym bardziej, że Wiktoria zna tytuł, tylko nie może sobie przypomnieć, bo już powiedziałeś prawie ten tytuł.
Nie znam. No powiedziałam pluszaki.
Usiądź proszę normalnie.
Powiedziałam pluszaki.
Ale coś ze pluszakami.
Macie 5 sekund i czytacie z kartki.
Nie wiem.
Dobra, czas minął. Już czytajcie.
Co to jest?
Klinika dla pluszaków.
No to mówiłem, nie szpital.
Nie oglądałem.
Jak nie oglądaliście?
A to Dora.
Wszystkie oglądali. Nie Dora.
Ja to tutaj idźmy czytać.
Zamykać oczy.
Nie.
Łatwe to jest.
Ja mogę patrzeć, to nie?
Odgadną?
No.
Anastazja, chodź.
To za łatwe. Tylko nie
Ja nie umiem czytać, to ja mogę.
Chowaj kartę. To mów coś.
Dobra, mów coś.
Ty mów na początku. Nie.
Przyjaciele.
Możesz tacie. Przyjaciele.
No bez żartów, no.
<laughs> No, muszę pomyśleć.
Człowiek go. <laughs>
Są tam ludzie też, ale bardziej zwierzęta.
Ale nie mów tego, co wtedy.
Są ludzie i zwierzęta, ale bardziej ludzie.
No.
Znaczy bardziej zwierzęta.
<laughs>
<laughs> Jest tam taki chłopczyk znany.
No.
Taki mały chłopczyk. Tylko, no, chłopczyk.
No.
Chłopczyk, buba?
Pikachu?
Nie.
Nie!
Pokemony.
Nie, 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 nie.
Nie.
Jajciu?
Zwierzęta, nie stworki.
Ryki.
Zwierzęta, ludzie, więcej...
Zwierzęta. A to są w ogóle, a to w ogóle są zwierzęta? <laughs>
Tak! Nie tej.
Tysiu,
Jeden chciał go, jeden się zasmucił i gdzieś uciekł.
O, to bajty już tutaj
Co?
No bo on się zasmucił i uciekł.
jest.
Mają swoje nory różne.
Ta no.
Nory.
Nie.
Nie domki, tylko takie jakieś tam z piasku czy z gliny.
Nory. Piasku z gliny?
Znaczy takie budanki.
I
Tak.
To nic ty o niczym?
Nie.
Mówicie coś?
Zwierzaczki takie.
Nie.
Jeden jest taki nieprzyjazny, ale w bajce jest przyjazny.
A wiecie, że już... Ile już nagrywamy, bo im przecież czas leci.
Ale wy tak mówicie na razie, że nie sposób tego odgadnąć. No to sorry, ale to nie
No.
Da się.
są podpowiedzi, które się tam...
Mają ubranka niektórzy.
Jaka? Niektórzy.
Niektóre zwierzątka tam mają ubranka.
Chyba dwa tylko nie mają ubranka.
A to?
No, dwa zwierzątka mają ubranka.
Czy to jest
Nie, więcej.
Dwa.
Świnka Pepa?
Ta, no dwa, a więc...
Nie świnka Pepa.
Tak.
Świnka Pepa to wszyscy mają ubranka.
Ręka. Czas leci.
I nie żyją w norkach.
No.
No to mówcie tak.
Norki.
No nie mówimy.
Czy to jest Bing?
Nie.
Nie, Bing ma dom.
Big ma dom, a nie dom.
I Bing to jakieś stworki są tam.
No.
Chłopczyk ten się zaprzyjaźnił z jednym takim głównym bohaterem.
Takim panem. Dużym.
Ten główny bohater to jest on, nie ona.
On. Tak.
Tylko on.
Chłopak.
Ale wy takie ogólniki mówicie, że to nie jest sposób, bo naprawdę... Nie oszukujcie.
Nie znam.
Nie oszukujemy.
Oszukujecie, bo nie dajecie podpowiedzi, żeby to można było odgadnąć.
Pepa, Pepa. Mama, mama. Da się jechać domu?
Jest to miasto.
Co?
Miasto w nurkach?
Nie, poza domka.
Nie, to jest taki lasek, znaczy takie pole z takimi glinamki.
Domkami. O.
No takie nory.
Powiedz, tu jedź, tu jedź.
A to nawet można powiedzieć, że jeden mieszka w pnie drzewa.
W pniu drzewa?
A to nie wiem, to jest taka podpowiedź, że to nie da się zgadnąć.
Co?
Jeden, a to już będzie mocna podpowiedź. Jeden lubi jeść miód.
A może ja bym już wiedziała.
To był Puchatek?
No.
Tak.
Ale to kompletnie... Co wy gadacie? No jak? Nic się nie zgadzało z tym, co mówiliście. Nic.
Mam chusteczkę.
Ja pojedę.
Dobra, to chodź, bo naradzimy się.
Wiem to, to ja ma papelusz.
Kot w butach.
A serial?
Shrek. Shrek.
Opowiadający o przygod...
A co?
Dobra, straciliśmy punkt, bo już powiedziałem część tytułu, bo to są przygody kota w butach.
<laughs> Ja. Czyli macie dopiero tylko jeden punkt.
Dwa. Wy też macie dwa.
Jak po...
Przed chwilą odgadnęliśmy, czemu?
Ale straciliście.
Aha, i ty też.
A nie, zostajemy punkt, kiedy wy powiecie źle. A, dobra. Ja skumam. Dobra, mamy jeden.
A nie, to my mamy jeden punkt, a wy teraz drugi zdobyliście.
Tak.
No, tak, to się zgadza.
No, więc proszę mi nie kłamać. Dobra, to jest nasza... No, karteczka.
Dobra, to jaki czas macie?
9.
No to mów.
No dobra, jest tam grupa ludzi. Jest tam jeden pies, jeden. Jeden. Jest tam jeden pies. Ale on dopiero później przyszedł. I on czasami przychodził, ale czasami nie.
Ojca?
Co?
On ma tam pieca. Ojca.
Też tam byli takie dzieci, które... Był tam jeszcze taki...
Czekaj, czekaj, ja wiem, jaką podpowiedź dać.
Byli tacy dzieci, którzy robili... Znaczy łobuzowali na przykład. Coś czasami ukradali ze sklepu swojej mamy.
Chwilę, ja chcę coś powiedzieć. Jeden pies z psiego patrolu, a to nie jest psi patrol, ma ten zawód, co ma ten główny bohater.
Piotr. Ale to nie jest taki główny, główny, tylko on czasami się pojawia.
Staj.
Główny!
Nie! On...
Co ty gadasz?
Nie, bo on się...
Główny bohater.
Ale ogólnie to wy macie odpowiadać, a nie kłócić się teraz ze sobą, bo czas idzie, a to jest takie oszukiwanie, co wy robicie.
Dobra, on się kiedyś zgubił.
Ty powtarzasz cały czas to samo, a teraz kłócicie się o tym, kto mówi prawdę. No.
On się kiedyś zgubił i właśnie oni go odnaleźli i taka pani powiedziała, że mogą go wziąć, żeby im pomagał w tym zawodzie, co oni robią.
Staj.
To jest zawód ratujący życie.
Życie. Życie.
Strażak sam?
No.
Tak.
Dobra, zaraz wracam.
On ma super takie piecki.
A kto? Chłopczyk.
Patrz.
No i koniec.
Ja nie znam tej bajki.
Widać?
Nie widać całego. Albo trzymasz do góry nogami. A nie, dobra, jest dobrze. Było widać.
Było?
To Lila, możesz coś powiedzieć?
Pewnego dnia w życiu siedmioletniego chłopca pojawił się jego brat od bociana.
On bociana?
No, przyleciał bocianem.
To wiem.
Ten brat uznawał się jako szefa.
No a ten, jak się nazywa?
<laughs> Jego brat, ten starszy brat
Pierwszą bajkę to z jest szefem.
Tak?
to jest Tim, a on to jest Ted.
Tim? Nie.
To jest Baby Boss, nie? Jakoś to...
Nie. Nie.
Ale po polsku.
Po polsku.
<laughs>
Po polsku.
Uznaje się za szefa.
Dzieciak rządzi.
No.
Tak.
Dobra.
Okej, taki tytuł, więc Hilda z Anastazją się naradzić, jak mamy to powiedzieć.
Oni są mali.
No, to są takie niedźwiadki, które produkują coś z jagód.
Boże, ja wiem co. No ja wiem co to.
Te budki?
Gumy misie.
Prawie.
No.
Nie.
Gumy misie.
Nie.
No te takie kolorowe misie, tak? Małe.
Ale inaczej się nazywają. Trochę przekręcasz.
Ale o to chodzi?
No, przekręcasz.
O te małe kolorowe misie z takimi znaczkami?
To skaczą na półce? Nie.
Ja tego
To ci się teraz myli. Tam nie ma misiów, tylko są... Te, co ty mówisz, to są te odważne, te takie, nie pamiętam, jak się nazywa, ale to nie to.
To nie jest to z tymi misie ze znaczkami?
Nie.
A.
Oni nie robią tego soku z tych jagód.
Sok z jagód.
I tam jest książę i księciunio i Toadie.
Nie znam.
Co?
One jak wypiją ten sok, to stają się takie super silne i skaczą na pupach tak wysoko.
Co? Co to jest?
To jest moja ulubiona bajka, jak byłem taki w wieku chyba Wiktorii jeszcze. I to tylko raz w tygodniu było w niedzielę.
Żuli misie.
Co są?
Nie wiem.
No czekaj, pomyśl.
Ja się poddaję.
One mieszkają w drzewie pod ziemią.
To jest na początku.
W drzewie jest takie wejście.
Ale są kolorowe?
No, różne kolory mają.
No to ja myślałam, że to gumi misie.
A ty mówisz... Ty bardzo podobnie mówisz.
Co to za podpowiedź?
Powiedziałem wszystko na temat tego serialu. Anastazja, odłóż tą karteczkę. Połóż to.
Nie.
Jeszcze. Berry misie.
Nie. Ty ogólnie mówisz praktycznie tytuł, ale trochę go przeciągasz.
Ale to jest jego... Misie.
Nie.
Kolorowe misie.
Nie.
Nie.
Złe misie.
Tytuł mówisz prawie dobry, tylko tam trochę...
Czyli misie dobre. Miśki.
Nie.
Nie. Nie.
Cały tytuł jest prawie dobry. Co mówisz?
<laughs>
Panie.
Zostało wam 30 sekund.
Kolorowe misie. Kolorowe.
Nie, tytuł mówisz praktycznie dobrze, tylko trochę za długi.
Kolorowy miś.
O jedną sylabę za długo mówisz tytuł. 20 sekund.
Kolor miś.
Nie, tytuł jaki mu podałeś na początku.
Miś.
Gumimisie.
No, to tam jedna sylaba jest za dużo.
Gumi miś. Gumi miś.
Jedna sylaba za dużo jest w tym tytule.
Gumimiś.
Dobra, czas minął.
Co?
Gu... Misie.
No to znam, no.
No powinniście znać tą bajkę.
Skąd?
A to co ten to troskliwe misie.
Troskliwe.
Co ty mówiłaś o tych znaczkach, to tam są troskliwe misie.
W tym odcinku to już na tyle.
W tym odcinku to już na tyle.
A w kolejnym kalambury nagramy z filmami z aktorami dla dzieci.
Pamiętajcie o łapce do jej subskrypcji dzwoneczkiem.
Pa! I buziaczki, i serduszka.
Serduszko.